No i jesteśmy w Ustce. Muzeum w bunkrach, wypożyczalnia rowerów, kiermasz militarny, strzelnica, tor łuczniczy, paintball, kuchnia polowa, wszystko w jednym miejscu. No i tu autko przycupnęliśmy. Tam jest port. Zaraz będziemy ruszać na miasto, na plażę. Zobaczymy, co nam tu Ustka pokaże. Zrymowało się. Bunkrów tu żeśmy ostatnio w tamtym roku byli, żeśmy tu zwiedzali. Dzisiaj nie będziemy wchodzić, tak, tylko pokażę. O, nawet jest zamknięte. Ale to tutaj jest. Jest fajny bunkierek, armaty. Proszę, tu Kuba na tym siedział, ostatnio operował. Tu są większe przejażdżki samochodami. Historia, tak wygląda u góry, na samej górze jest fajny bunkier. Do środeczka można sobie wejść. Tak wygląda ten placek tutaj. Widać, że teraz wszystko nieczynne. Tak. Idziemy, zobaczymy syrenkę. Ale morze wzburzone. No i zaraz zobaczymy tą plażę, jak to wygląda. Ile osób. Patrzę, czy nie jest za mgłą. I nie ma deszczu na kamerce. No, 6 osób. Reszta tu, do syrenki. Muszę się od wiatru bronić. Nie wiadomo, bo wieje w różne strony. Ale dzisiaj jest niemiłosiernie zimno. Gdyby nie rękawiczki, nie bym był w stanie nagrać cokolwiek. Tak mi ręce tutaj zamarzają. W samochodzie cieplutko, a tutaj taka zimnica. Takie grube mury tutaj. No jest różnica wcześniej, a teraz takie fale. Idziemy, szybka fotka. Uciekamy między budynki.
Zobaczę, jak ten sam był, to powyrywało.
No widzę, że kostki nie ma. O, kostkę wywiało. A tu taka syrenka jakaś. Co to za syrenka? Morska syrenka. Piersi wyślizgane. Ha, ho, ho. Wyczyszczone jak... Nie. Tutaj lokalna organizacja turystyczna Ustka tutaj to zainicjowała. No, jest pouszkadzany.
To mi się wydaje, że to wszystko
Konkretnie.
No, to bo to przecież wszystko.
Dom Strachu na wprost. Latarnia morska z 1892 roku. Aha, czyli wieża kościelna wcześniej była. Miała specjalną naftę z metalową soczewką, świecąca czerwonym światłem. Pomysłowo. Aż się to zmieniło.
Pamiętam, tu był taki Spider-Man.
Tu są resztki pewnie jakiegoś historycznego statku. No, ale czuć takie stare drzewo. Tam jest Dom Strachu, biżuteria bursztynowa. Tam jeszcze później wrócimy. Przejdziemy tutaj. Jak mi nie zerwie tutaj parasolki. Ale wiatrzyko. No i w lokalu jest dużo osób. Zaraz tutaj o takie śmigiełko. O kurczę, ale fajne tu jest. Taki ten stateczki. Fajny wystrój tego lokalu. No, Muzeum Figur Woskowych. Wszystko tutaj w kupie. Jedzonko, herbata, kawa, kisiel nawet. O, pączki. 9,50.
A jak wczoraj szukaliśmy pączkarni, to nie było.
No właśnie. No i co, tutaj widzę co po nieco pootwierane, ale niedużo. Kilka osób. Pokażemy tylko z grubsza tu, jak to wygląda. Ładny budyneczek, bo nie wiem, czy mnie będzie słychać przy tym wietrze. W sezonie to tutaj się dzieje w tym miejscu. A już byliśmy tutaj, to wiem.
No i to Precjoza na wprost. Tam jest jakiś lokal otwarty. I tu fajnie ten deptaczek, tu jest to. Ta promenadka jest fajna. Tu na szczere morze. I szeroka, ładna, ławeczki, kosze, czysto. Ogólnie tutaj jest pięknie. Gdyby nie ten wiaterek, to by było idealnie.
To kupiliśmy Kubiemu łóżkę. Tą siwą. Bo pamiętam, że tu w Ustce.
Magnesiki.
Kuba sobie wybrał to.
No i co tu jest rozpiska? Uzdrowisko Ustka. Zaraz mi tą parasolkę wyrwie.
Ta promenada się tam ciągnie.
Tak, tylko kawał drogi tam. Wszystko zabezpieczone przed deszczem. Że nie porwie wiatr tego. Wiatraki to się kręcą. No i co, idziemy tam do końca? No bez...
Pójdziemy jeszcze dalej. Tam pamiętam jedliśmy jakieś gofry kiedyś, czy te.
Co tu jest? Drinki. Drinki, ale cen nie widać. Wódka. O! Możemy się ogrzać. O, tu jest ładnie. Nawet otwarte. Jakaś ściana z bursztynu zaje fajna. Dziki dom. O! Coś dla mnie. Fajnie. Ściana z bursztynu. Przejdziemy tutaj jeszcze kawałek. I tu pamiętam na samym końcu w prawo. Żeśmy schodzili, tam żeśmy jedli. Muzeum Mineralogiczne w podziemiu. Czy co tutaj się schodzi? Tego nie pamiętam. Muzeum Minerałów. Że tu takie coś jest w Ustce. Nie pamiętam, no ale... Może za duży tłok był. Bolesława Limanowskiego tu jest ulica. Tam jest fajny budyneczek. Bok jest fajnie zrobiony. Te takie kopuły.
No, przestało padać, tylko parasolkę mam od tego wiatru, żeby mi tak nie wiało. Tu jest piękny ten bok tego budyneczku. Bok czy to front? Front, no bo tu jest wejście. Ładnie to wygląda tu. Ale się ktoś musiał namęczyć,
Co?
żeby to zrobić. Ciemnawo już jest, bo to już jest 15 chyba. Nawet nie wiem, czy nie po. Jak żeśmy tu dojechali. O, tu jest ładne ta uliczka. Takie budynki widać na bogato. Ten jeden.
Gdzie byłeś? Pamiętam, tu apteka.
No.
Byliśmy w aptece gdzieś tam na dole gdzieś.
Frytki 200 gram, 16 zł. Naleśniki chyba tu żeśmy kupywali niżej chyba, nie?
Tu gdzieś żeśmy kupowali, nie pamiętam.
Bardzo dobre były naleśniczki.
Naleśniki i sobie chyba rurkę
Tu w prawo żeśmy schodzili i... No, ta promenada tam jeszcze się ciągnie. A my żeśmy tu schodzili, o. I tutaj żeśmy zakupywali jedzonko. A w parku konsumpcja. Tutaj wiadomo, były stoliki. No tu jeszcze otwarte jest. Pizzeria. Margarita 24 cm, 26 zł. No i sobie idziemy, patrzcie się, blokowiska ogromne, halastry. I pośród tego sprzymierzeńców ulica. Coś takiego niziutkiego sobie jest.
Ale patrzcie.
No i doszliśmy do kościółka ogromnego. No i co, idziemy tutaj sobie taką uliczką. Dworzec jest, widzę, w tamtą stronę. Lodziarnia, kawiarnia, tu jest jakaś główna ulica Marynarki Polskiej. Nie wiem, nie widzę dokładnej nazwy, ale czas pokaże zaraz. Wszystko tu jest otwarte.
Widzicie?
Gofry czuć. Marynarki Polskiej ulica, no tak. No i widać, że tutaj no naprawdę jest dość żywo.
No, przejdziemy sobie, nagramy, co tutaj jest. Ogólnie lotka można puścić. Na tyle miejscowości to chyba pierwsze otwarte. A tutaj coś można zjeść. Pączek. Fajnie tutaj zrobione. Kawuśkę sobie można wypić.
Też jest zimno w tym, no bo została sam tylko tak samo
Informacja turystyczna. Tu jest na Marynarki Polskiej 71. Wypożyczalnia rowerów od razu. No i już znowu się powtarzają te budyneczki takie. Ale tu wszystko odnowione. Niektóre to się tak świecą, że one chyba w nocy świecą. Czerwonych kosynierów.
Ale fajna uliczka.
Bardzo
Te domki charakterystyczne.
charakterystyczne, ładne domki. Te wszystkie tutaj niektóre te domki są ładne. A co tu? Rubikon ładny. Szukam centrum rozrywki jakiegoś. O, tu są gry. O, tu jest nabite tych sklepów. Jedzonko, gofry, dodatki do gofrów. Od 9 zł do 15. Muzeum Bursztynu znalazłem. Marynarki Polskiej 52 na tym budynku. A to jest tu. Idziemy dalej, szukamy coś tutaj fajnego. Oprócz ciuchów. Oprócz ciuchów to tu nie widzę nic innego. No i tu już troszeczkę tak spokojnej. No w lokalach jest po parę osób. No nie mogę powiedzieć, że jest pusto. Ulica Kaszubska w lewo. My idziemy prosto.
Tutaj znowu coś do kupienia. Breloczki. O, jest coś dla mnie. Pierwszy raz widzę, kurczę. 12 zł. 12 zł. <laughs> O, ho, ho. Na wprost jest coś fajnego. Solarium jest, jakby ktoś chciał skorzystać. Ten budyneczek jest ładny. Fajna wieżyczka, tu jest tak ścięty przód. A i pisze Muzeum Chleba. A, żem trafił. 1910. Już nie pierwszy, ale odnowiony. Tu jest Muzeum Chlebka. Numeru nie widzę. O, ale tu jest wszystko. Cukiernia, chlebek. Ładne to jest ten. Fajne te drewniane wstawki są. Księgarnia. O, a tutaj co? Tu jest 47. Poczta Polska. To jest właśnie to. Tam jakieś te molochy. No słyszę. No. Kraina w kratkę krówki. Ale tu jest takie różne te różne różności. No i idziemy z powrotem na plażę. Tu podobają mi się takie sklepy z takimi rzeczami.
Oma? Jakby Kuba był dzieckiem, to już by tu nie odszedł.
Nie ma tak jak przez szybę oglądać, ale to jest wyjątkowo zamknięte.
Już by Kuba nie odszedł od witryny.
A ładne giwerki. No i tu jeszcze przejdziemy sobie tą stroną, bo to dość ciekawie to wygląda. Fajnie. Tu wszystko było zalane w sztorm.
Trochę jak Gdańsk.
Tak?
Taka uliczka wzdłuż tego, nie?
No jo, nie wiem, nie wiem. Będziemy w Gdańsku, to będziemy
No jest tak, jest.
wtedy myśleć co i jak. O, jaki tam fajny statek. O kurczę, coś fajnego tam się szykuje.
Jeszcze żeby można było go zwiedzić, to by było fajnie. Muzeum Ziemi Usteckiej. Jeszcze tutaj żeśmy znaleźli specyficzny domek, ale zamknięte, wiadomo. Tak tutaj ten budyneczki fajnie wyglądają, ale ja chcę zobaczyć to. Kurde, ale saje fajne. Ogromne. No i szkoda, że tego nie można spenetrować tam wejść. Ogromne. I takie silniczki, o, znaczy ten, turbinki niewielkie napędzają tego kolosa. Ładnie to wygląda naprawdę. Przód zardzewiany, a tu reszta ok. Już jest przyszykowany do wypływu na łowy. Ustka 40. Wszystko załadowane. Beczki, paliwo na rybki. Wyciągary, ogromne liny to jak palec. Siatki tutaj o, na bębnach. Hydraulika podłączona do tego, do wyciągania. Tu jest mostek kapitański. Ogromne tutaj drzwi, grube. Maszt jeden, drugi. Radyjko, silnik widzę, że konkretny tu musi być. Z tyłu jest to samo. Bęben ogromny. Światła. I już można łowić konkretnie. Tu jest podłączony pod prąd, akumulatory się ładują. Ładny. Ogromna tutaj ilość tu blachy. Tutaj jakby ktoś przestrzelił go tutaj, o, dziury.
Nagrywam dla porównania. Część brzydka, psująca wizerunek, nie za ciekawa, której tu nie powinno być. I teraz ta piękna. Ten bulwar tu jest portowy, piękny. No i tu jest rzut na ten mościk z tej strony. Wiadomo, gdzie jestem, nie muszę mówić. To jest napisane. Słabo widać, bo jest białe na białym, kurczę. Jakby to było czerwone, taki krwisty czerwony, byłbym lepiej może. Już się konkretnie ściemnia. Jeszcze z drugiej strony tu nagram to wyjście na plażę w tej łóżce. Specjalnie tu mówię, bo jeszcze jest murek, tu jeszcze mnie słychać, ale zaraz jak wyjdziemy za tego, to już mój głos zaniknie pewnie, albo będzie niewyraźny. Po lewej stronie są bunkry. Idziemy na wprost z drugiej strony. Wyjście na plażę. Będziemy patrzeć, jaka szeroka, czy czysta, czy dużo ludzi, czy mało. W taką zimnicę będziemy patrzeć. Trzeba być twardym, nie miętkim. My idziemy, napieramy ostro. Idziemy tu jeszcze to miejsce, na bunkry do góry i do samochodu zjeść coś ciepłego. Będziemy jechać na Łebę. Ostatni nasz punkt w naszym tripie wycieczkowym ośmiodniowym. Tak będziemy kończyć Łeba City. No i tak, tu nie przejdziemy do góry. Do tych bunkrów nie wejdziemy, nie ma szans. Wszystko jest ogrodzone. Dlatego tu już się kończy nasz spacerek. Dopiero za kilometr jest wejście, gdzie można by było wejść. Plaża szeroka. Tu chyba jest najszersza w tym miejscu plaża, jaką widzieliśmy. 6 osób jest daleko tam.
Tak tutaj to wygląda. Żadnego stateczku nie widać. Nawet tu jest zaciśniej. Przez ten murek chyba.
Ale tak samo było w Dziwnowie. Rzeka i tu od strony za domkami, co myśmy ten.
Ale zobacz, my jesteśmy w dole, murek jest, a wiatr idzie stamtąd.
No ale też tak było.
Też tak było? Tu nie wejdziemy do bunkrów, widzisz, zagrodzone. Musimy iść tak, jak żeśmy szli.
Wszystko jest wydmy, nie możesz.
Trudno. No i kończymy zwiedzanie Ustki. W tym momencie. Eriko jeszcze by se pobiegał. Tak, on piasek to uwielbia.